Za naszą ojczyznę, za Polskę, za wolność.
Szanowni Państwo, drodzy zebrani, mamy jedno, mamy siłę. Te ogromne tłumy to jest siła. To znaczy, że Polska się przebudziła. Że się przebudziła i że coraz to nowe grupy, coraz więcej Polaków będzie się budziło. Przebrała się miarka. Przebrała się miara zła, którą mamy w Polsce. I my, Polacy, polscy patrioci, mówimy nie. Co było, też pamiętamy, ale to wróciło. Rekord bezrobocia był w dwa tysiące trzecim roku. I teraz znowu wraca. I znów się nam tłumaczy, że to siła wyższa. I znów za chwilę pewnie wystąpi Tusk i będzie mówił, że on ma być przywódcą na trudne czasy. Chcecie takiego przywódcy? Otóż tak, nikt, kto ma choćby trochę rozsądku i kto nie korzysta na tym systemie przywilejów, systemie klientyzmu, w żadnym wypadku nie może tego chcieć. My potrzebujemy odnowy, przede wszystkim odnowy moralnej. My potrzebujemy praw, praw katolików, praw Kościoła, praw dobrych nauczycieli, praw wszystkich ludzi, dla których Polska znaczy wiele, znaczy poza tym, który nad nami najwięcej. Dla polskich patriotów.
Te postulaty będziemy realizowali, a postulat trzeci jest jasny. Dostęp wszystkich do wolnych mediów. I dlatego tutaj dzisiaj jesteśmy. Tak się dzieje, szanowni państwo, że żyjemy w kraju, w którym musimy walczyć o miejsce dla krzyża w miejscu publicznym, o co nas prosił w testamencie Ojciec Święty Jan Paweł drugi, że ludzi Solidarności nie wpuszcza się do parlamentu, Sejmu i Senatu i nie wpuszczają to ci, którym Solidarność utorowała tam drogę.
Ludzi Solidarności się chce pałować za to, że chcą realizować postulaty, które oni nie zrealizowali.
Żaden mandat wyborczy nie upoważnia władzy, by rządzić wbrew swojemu narodowi.